Za nami szóste spotkanie Klubu Biznesu Chrobrego Głogów. W formie śniadania biznesowego spotkaliśmy się tym razem w restauracji Fortepiano. Jest nam bardzo miło, że na nasze zaproszenie tak chętnie odpowiedzieli właściciele Fortepiano Ristorante. Będziemy tam gościć częściej i bardziej regularnie. Już dzisiaj zapraszamy wszystkich zainteresowanych do tego, aby zgłaszać się do naszego klubu, aby zapoznać się z ofertą nawet na stronie internetowej w zakładce Biznes.
Cieszę się, że to jest nowe miejsce, dlatego że ten klub Przyjaciół Chrobrego rozrasta się i bardzo dobrze. Mam nadzieję, że kolejne spotkania spowodują, że jeszcze w większym gronie będziemy się spotykać. Takie spotkania w różnych miejscach dowodzą też temu, że klub to nie tylko stadion, obiekty sportowe, ale także całe miasto, różne zakamarki naszego miasta, to także firmy, przedsiębiorstwa, mieszkańcy w bardziej lub mniej określonych grupach, ale to dowód na to, że klub powinien być wszechobecny.
Kiko Plus to lokalna firma, tak samo jak Chrobry Głogów, więc nawiązując do lo- lokalnego patriotyzmu, podjęliśmy współpracę. Dodatkowo też promujemy zdrowy, aktywny, sportowy tryb życia. Myślę, że ta współpraca jest naprawdę bardzo, bardzo fajna. Działamy, mamy wiele wspólnych akcji marketingowych, wspólnych eventów. Dodatkowo też prowadzimy treningi regeneracyjno-autogenne dla piłkarzy po każdym meczu. No myślę, że to też pomoże piąć się piłkarzom na, w górę tabeli.
Piłką nożną i Chrobrym Głogów interesuję się od małego. Pamiętam, jak w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym, kiedy zaczęła się moja fascynacja, można powiedzieć, wysyłaniem listów do klubów piłkarskich, bo taka była wówczas moda, że pisało się listy z prośbami o różnego rodzaju pamiątki. No to też jako mieszkaniec Głogowa zdecydowałem się napisać również do Chrobrego. I Chrobry jako jeden z nielicznych klubów w Polsce odpowiedział mi, przysyłając naklejkę. Tym mecenasem zdecydowałem się zostać już w listopadzie dwa tysiące osiemnastego roku. Postanowiłem wspierać Drużynę Chrobrego, klub Chrobrego Głogów i myślę, że to może nie tyle obowiązek, ale taka przyjemna, e, przyjemne doświadczenie, które może spowodować, że też inni mieszkańcy Głogowa, którzy oczywiście, którym oczywiście leży na sercu klub Chrobrego Głogów, w ten sposób również wesprą nasz zespół. A co do przedsiębiorców, myślę, że jest to też dla nich ciekawe doświadczenie, promocja, bo trzeba powiedzieć, że przecież Chrobry jeździ po całej Polsce i nie tylko pierwsza drużyna, ale również drużyny młodzieżowe.
Klub Biznesu to propozycja dla naszych sponsorów i partnerów, aby integrować się właśnie wokół klubu piłkarskiego. To doskonała okazja do tego, aby rozwijać swój biznes, rozwijać swoje kontakty i budować relacje właśnie w oparciu o ten lokalny patriotyzm, o lokalną tożsamość i właśnie o to, co tu jest na miejscu w Głogowie.
Dziękuję za spotkanie biznesowe w restauracji Fortepiano, klubu biznesowego Chrobry Głogów. Zapraszam również do restauracji Fiszka naszych gości, a także piłkarzy oraz turystów i kibiców naszego klubu Chrobry Głogów.